Witamy w kolejnym odcinku Wakacyjnego Ekspresu. Dzisiaj przedstawimy grę o tytule dość niezręcznym dla Polaków Coup. Gra została wydana w Polsce jako Światowy Konflikt przez wydawnictwo.
Pięknymi lejami Obamy i Putina. No zostawmy ten temat, pomówmy o samej grze.
Zobaczmy, jak się w to gra, a później coś na ten temat powiemy. W grze Coup celem każdego gracza jest wyeliminowanie pozostałych graczy z rozdania. Na początku gry każdy gracz dostaje dwie karty i dwie monety z banku. W wersji, jaką przedstawię, mamy 5 postaci, każda w 3 kopiach. Zwracam na to uwagę, ponieważ w najnowszych wersjach Coup kart jest 6. Postaci, jakie gracze dostaną na rękę, będą określały, jakie akcje gracze będą mogli bezproblemowo wykonać. No to przejdźmy do akcji. Pierwszą akcją, jaką gracz może wykonać, jest przychód. Gracz bierze jedną monetę z banku i to jest koniec jego akcji, która przechodzi na następnego gracza. Drugą możliwą akcją do wykonania jest pomoc. Żeby wykonać pomoc, gracz bierze dwie monety z banku. Czemu więc zatem gracze nie będą za każdym razem brać dwóch monet? Ano dlatego, że ryzykują blokadę tej akcji przez Duke'a. Trzecia możliwa akcja, czyli Coup, wymaga od gracza zapłacenia 7 monet, więc na początku żaden z graczy nie może tego zrobić. Jednak kiedy gracz uzbiera już 7 monet, to może je zapłacić, aby wyeliminować z rozgrywki jedną z kart wybranego gracza. Kolejne akcje są już uzależnione od tego, jakie karty gracz ma na ręce. No to po kolei. Ambasador może wykonać akcję wymiana. Gracz dobiera dwie karty ze stosu, miesza je ze swoimi kartami na ręce, następnie wtasowuje z powrotem dwie karty z ręki do stosu. Duke pozwala na akcję podatek. Gracz dobiera 3 monety z banku. Kapitan pozwala na akcję szantaż. Gracz zabiera dwie monety wybranemu graczowi. Tutaj trzeba zaznaczyć, że akcja szantaż może być zablokowana przez innego kapitana bądź przez ambasadora. Zabójca może wyeliminować kartę wybranego gracza, ale musi wcześniej zapłacić za to dwie monety do banku. Natomiast kontessa akcji jako tako nie wykonuje, ale może zablokować zabójstwo wykonane przez asasyna. No i na koniec najważniejsza rzecz w tej grze. Polega ona na tym, że ja wcale nie muszę posiadać wybranej postaci na swojej ręce, żeby móc daną akcję tej postaci wykonać. Wystarczy, że powiem graczom: słuchajcie, jestem Duke'iem, mogę wziąć 3 monety z banku i to robię. Teraz pytanie brzmi, czy inni gracze mi uwierzyli? Ponieważ ja mogłem mówić prawdę, a mogłem kłamać. Jeśli gracze mi uwierzyli, to gra się toczy dalej. Natomiast jeśli jeden z graczy w to nie wierzy, to może poddać w wątpliwość akcję wykonaną przez danego gracza. To znaczy wykonuje challenge. W tym momencie gracz oskarżony o oszustwo musi pokazać, czy rzeczywiście posiadał tego Duke'a na ręce. Wykłada kartę i okazuje się, no w tym przypadku posiadał, więc miał prawo do wykonania takiej akcji. W tym momencie gracz oskarżający musi stracić jedną kartę, ponieważ rzucił niesłuszne oskarżenie. Wybiera on jedną ze swoich dwóch kart i kładzie odkrytą przed sobą. Do końca gry będzie grał już tylko z jedną kartą, o ile wcześniej nie zostanie wyeliminowany. Natomiast gracz oskarżony bierze swoją kartę, wtasowuje w talię i wyciąga kolejną. Jeśli natomiast sytuacja byłaby odwrotna i gracz oskarżony byłby przyłapany na kłamstwie, to wówczas ten gracz oskarżony traci kartę. Tak samo wybiera jedną ze swoich dwóch kart i kładzie odkrytą przed sobą. Gracze grają w ten sposób do momentu, aż zostanie w grze tylko jeden gracz. Gra została wydana 2 lata temu.
I bardzo często jest porównywana do Love Letter. Muszę powiedzieć, że to jest naprawdę mój faworyt w kategorii fillerów. Jeśli oglądaliście naszą recenzję Love Letter, to widzieliście, że nasze opinie nie były dosyć przychylne. Natomiast Coup, czy też Światowy Konflikt, ja po prostu uwielbiam.
Mów po polsku kup, no po prostu. No.
W tej grze, podobnie jak w Love Letter, mamy mnóstwo blefu i gra jest piekielnie szybka, ale jest jeszcze tutaj element kłamania, który ja naprawdę uwielbiam. Zastanawianie się nad tym, w jaki sposób chcę wymanewrować przeciwnika, co powiedzieć, żeby mi uwierzył i też starać się przejrzeć go, kiedy mówi prawdę, a kiedy nie. Mi się to naprawdę podoba i uważam to naprawdę za świetny filler.
Ta gra jest jedną z tych pozycji, co do której z Bartkiem mamy dosyć odmienne preferencje. Bartek powiedział trafnie, ta gra ma mnóstwo blefu, ja powiem więcej, ta gra ma sam blef w sobie. Kłamanie, blef, no na jedno wychodzi, tak? Coś mówię, coś robię, twierdzę, że jestem duke'iem, biorę kasę, ktoś może mnie sprawdzić, ktoś może mi puścić tę akcję. Ja, szczerze mówiąc, nie widzę tutaj za wiele opcji do jakiegokolwiek myślenia, jakiegokolwiek, nie wiem, czy nawet mówić, tu mowa tutaj o planowaniu, jakiejkolwiek taktyki. No jest czysty blef, tak? Patrzę komuś w oczy i albo wydaje mi się, że kłamie. No nie wiem, Bartek, no co tutaj jest fajnego, tak? Bo ja szczerze mówiąc, no okej, no w przeciwieństwie do Love Letter, Love Letter naprawdę trwa to chwilę, tak? 5 minut, można zagrać, czemu nie? No ale do jasnej cholery, no ja to mogę to zagrać sobie raz na pół roku, pośmiać się chwilę. Jeśli uda się kogoś śmiesznie udupić, no to będzie fajnie, ale no nie wiem, no ja żadnej magii, żadnego uroku w tym wszystkim, szczerze mówiąc, nie widzę.
To jest po prostu czysty fun, jaki ja znajduję w tej rozgrywce. No nie wyjaśnię tego w żaden racjonalny sposób. Po prostu w tej grze mam zabawę, grając w to.
Okej, wszystko fajnie. Ja może po prostu nie jestem fanem gier z czystym blefem, tak? Bez żadnych dodatków mechanicznych. No tutaj, okej, no jest, mamy po 3 karty każdej postaci. Możemy sobie próbować jakoś dedukować. Ja mam takie karty, ten wykonuje takie akcje.
Ja bym powiedział, że dedukcja jest bardzo ograniczona tutaj.
Bardzo ograniczona, no ale okej, no gdzieś tutaj coś możemy próbować jakoś szacować szanse w oparciu o to, co robią inni gracze, w oparciu o to, co może już jakaś karta została zabita, tak, wiemy co zeszło.
W Love Letter dedukcja to jest tak pół na pół. Tutaj możemy dedukować, jeśli będziemy grali na 5-6 osób, bo wtedy dużo kart schodzi, dużo kart będzie leżało na stole, to możemy się zastanowić nad tym, co jest, czego nie ma. Natomiast w 3 osoby, czy 4 też raczej, tej dedukcji raczej tam nie będzie.
No wiecie co, bo sprawa wygląda w ten sposób. Love Letter ma 16 kart, parę znaczników w wydaniu międzynarodowym. W kupie mamy już tylko 15 kart, też jakieś garść znaczników, no.
Jeszcze zaznaczę, my mamy 15 kart, ponieważ w tej samoróbce nie ma Inquisitora.
Okej, 15, 16, nieważne, jest ona niewielka. Tak, natomiast, o, tutaj mam sobie takie coś.
Win, Lose or Banana. Gra wydawnictwa Asmadi Games, 3 karty. Bartek, powiedz mi, w czym ta gra czystego blefu jest gorsza od kupa? Gry czystego blefu. Kosztuje $1, generalnie dodają do wszystkich innych gier zamówionych bezpośrednio od wydawnictwa, jak na przykład Innowacji, Flower For, które już tutaj recenzowaliśmy.
Dobra, no wjechałeś z totalnie absurdalnym porównaniem.
No nie, ja się nie zgadzam, moim zdaniem nie jest absurdalne, tak?
Win, Lose or Banana to nie jest gra. To w ogóle...
Nie, no to jest gra blefu, tak? Musisz, patrzysz komuś w oczy i kłamiesz, tak? No i musisz odgadnąć, który gracz kłamie, który mówi prawdę, tak? Można na tym i wygrywasz lub przegrywasz. Gra trwa 30 sekund.
Słuchajcie, w Win, Lose or Banana gra trzech graczy, rozdajemy im trzy karty. Kto ma win, pokazuje kartę i musi wybrać gracza, który ma banana, żeby wtedy wygrać razem z nim, bo jeśli wskaże tego gracza, który przegrał, to...
To on wygrywa, to ten gracz przegrany wygrywa.
Tak. Nie ma żadnej informacji.
A jaką informację masz tutaj?
No, informacja jest taka, że gracz mówi coś, coś robi i ja wtedy mogę się domyślać, jak...
No ale posłuchaj, ile mamy tutaj tych postaci? Nigdy nie pamiętam.
5.
5, no to po dwie karty, trzy kopie każdej postaci. Ta informacja jest znikoma, sam to powiedziałeś, tak? Że dedukcja jest prawie żadna. Tak, no widzę co robi, ale może robić cokolwiek, tak nie jest niczym ograniczony. Okej, no są jakieś zależności, ja nie twierdzę, że nie, ale kurczę, mówię, Liso, banana, 3 karty, $1 albo gratis do czegokolwiek.
Tam nie ma decyzji, tam nie ma informacji.
<laughs> Ale tutaj też prawie nie ma, no.
To tak jak porównanie tego,
Ja nie czuję, żebym miał wielkich decyzji w tym miejscu.
porównanie Q do Win, Lose or Banana to jest porównanie Resistance'a do Mafii. W Mafii nie ma informacji żadnej, możemy tylko zgadywać. W Resistance'ie mamy mnóstwo informacji, które możemy wykorzystać, żeby czegoś się domyślić. Tak samo tutaj. Jeśli gracz robi coś jedną postacią i drugą i nagle coś robi trzecią, to już wiadomo, że tych trzech nie ma, możemy się zastanawiać, co w którym momencie jest dla niego najbardziej opłacalne i dlaczego skłamał tutaj, a nie w innym miejscu.
Dobra, Bartek, ja bym powiedział w ten sposób. W Mafii mamy informacji 0, w Resistance mamy informacji 1. W Windows Banana mamy informacji 0, w Kupie mamy informacji 1/10. 0,1.
Nie zgadzam się. Nie, ja zupełnie inaczej to czuję. Trochę mogłoby tak być w wariancie dwuosobowym. Przed chwilą graliśmy na dwóch i gra była przeciętna. To nie jest gra dwuosobowa. W tej grze potrzeba trochę wczucia się, trochę tego pośmiania się. Ha, zabijam cię. Nie, dlaczego mnie? Zabij jego. Do tej gry trzeba dołożyć trochę takiej zabawy, no bo inaczej to sama mechanika się nie obroni.
No tak, tu się zgadzam, tak? O ile na 4 osoby mogę tam sobie zagrać, jak mnie namówią, nie będę entuzjazmem pałał, ale zagram, bo czemu nie? No, trwa to krótko, coś się tam będzie działo, mogę sobie chociaż to poobserwować. <laughs> Dwie osoby nawet tej minuty nie będzie mi się chciało poświęcić. Niemniej, no jak widzicie, gra może wzbudzać kontrowersje, <laughs> taka mała, mała gierka. Pytanie jest do was, tak? Co lubicie? Jeżeli ten czysty blef, który Bartka doskonale bawi, również pasuje do waszych gustów, to najprawdopodobniej jest gra dla was.
Jeżeli wolicie, żeby w grze działo się jeszcze coś innego, żeby były jakieś decyzje na innej płaszczyźnie, jakieś taktyczne, jakaś sensowna ocena ryzyka, nie wiem, jakieś zarządzanie ręką, cokolwiek, no to raczej niekoniecznie, tak? To myślę, że bez tej gry możecie się obyć w swoim towarzystwie. Zapraszamy na następny odcinek.